Siemano, będę sobie jadła teraz śniadanko, kanapeczki z szynką oraz kiszonym ogórkiem, także życzę mi smacznego. Siemano kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj, słuchajcie, po raz pierwszy będzie losowanie cytatów. Zobaczymy, jaki dzisiaj mamy cytat, słuchajcie. Więc jestem ciekawa, <laughs> jaki cytat się wylosuje na dzisiaj. Dobra. Mam. Powiem wam, że w sumie fajne. Fajna sprawa. Wszystko jest możliwe, jeśli tylko wierzysz. Dokładnie. No i słuchajcie, no kolejny vlogmas, coraz bliżej świąt. Fajnie. Słuchajcie, przypomniałam sobie, że miałam schowanego takiego aniołka, więc fajnie, <laughs> więc po prostu zastanawiam się teraz, na którą półkę to dać, ale chyba dam na taką półkę, o, gdzie była ta dynia. No i wiecie, <laughs> coraz mniej dekoracji jesiennych, coraz więcej dekoracji świątecznych, ale za niedługo już będzie tak, że będzie cały pokój udekorowany, że wiecie, po prostu nakupię bardzo dużo <laughs> dekoracji właśnie takich i będzie po prostu fajnie. W ogóle patrzcie, jakie mam długie włosy. <laughs> Siemano, będę sobie jadła teraz barszcz, barszczyk ukraiński, także życzę mi smacznego. Robię sobie egzaminy testowe i ktoś się do mnie dobija.
I'll be home for you. Look at all the Christmas lights.
How they paint this town in color, but they hold nothing next to you. 'Cause you're shining like no other. Ooh, I don't want what's wrapped in paper.
Zobaczcie, kto za mną wyszedł na balkon. <laughs> Ale powiem wam szczerze, że właśnie jest tak spoko, słuchajcie. Nie jest tak właśnie grudniowa pogoda, jest tak właśnie spoko. Jaka coś tutaj, słuchajcie, kombinuje. Balkon jest cały mokry, bo padało. Dobra, chodź, idziemy do domku. Chodź. Co to za bunt? Co to za bunt? O, druga też idzie. Jaka reakcja <laughs> na zmianę pościeli. Aha, ona do torby z Action. Chodź tu. Świątecznie. <laughs> Powiem wam, że bardzo właśnie fajna taka świąteczna pościel. O, ktoś tu mruczy. Chyba jej się podoba, słuchajcie. W ogóle, słuchajcie, ja wam nie, <laughs> nie mówiłam e, e, o moim outficie dzisiaj, więc dzisiaj sobie założyłam taką koszulkę szarą. E, ją kupiłam kiedyś w jakimś lumpie. E, właśnie. Spodnie beżowe, takie długie, dresowe. W Sinsayu. W Sinsayu chyba tak. Coś mi się kojarzy, że w Sinsayu kupiłam. <laughs> Więc taki dzisiejszy mój outfit. W ogóle powiem wam, bo właśnie wam mówiłam, zanim zaczęłam vlogmasy, że w którymś vlogu przed vlogmasami powiedziałam wam szczerze, że nie mam pojęcia, czy będę po prostu w tym roku nagrywać vlogmasy, bo jednak byłam co do tego tak, wiecie, no niepewna, prawda? E, czy nagrywać, czy może sobie jednak w tym roku odpuścić vlogmasy, ale teraz jak tak właśnie nagrywam te vlogmasy, to w sumie się cieszę, że je nagrywam, serio, że tak jakoś fajnie jest po prostu nagrywać te vlogmasy, więc cieszę się, że w tym roku nie odpuściłam.
No i słuchajcie, dwunastego grudnia, czyli w sumie już praktycznie za niedługo mam egzamin z biologii, ale jeszcze powiem szczerze, że do mnie jeszcze nie dochodzi ten właśnie taki stresik. Tak jak wam mówiłam nieraz, tutaj też w Szkłach w Chmurze też są właśnie, też się jakby stresuję i tak dalej, bo to jest normalne, bo jakby egzamin i tak dalej, więc jest stresik, ale jest bardzo taki malutki po prostu, więc no, ale i tak jest. No to jest ogólnie po prostu takie normalne, prawda? No, ja w ogóle muszę wymyślić, na jaki temat zrobić projekt um, i na, i w ogóle go zrobić, ale to, no. Pokażę wam poduszki, o których w zeszłym roku zapomniałyśmy. <laughs> W sensie ja zapomniałam i moja mama. Już wam pokażę. Ogólnie trzy są takie same, więc wam pokażę jedną. Proszę bardzo. Ja nie wiem, ja nie wiem po prostu, jak my mogłyśmy w zeszłym roku o nich zapomnieć. Dlatego w tym roku, żeby nie zapomnieć, ja je dzisiaj wyciągnęłam. I e, dwie są, e, z, <laughs> dwie dałam, e, są w torbie tutaj w Action, obok mojego łóżka, e, a trzecią, trzecia już się nie zmieściła, dlatego ją tak, wiecie, na toaletkę dałam. W każdym razie ja naprawdę nie wiem, jak my w zeszłym roku o nich zapomniałyśmy po prostu, że zapomniałyśmy w ogóle, że istnieją takie, że w sensie, że mamy takie poduszki, o to chodzi. Ale zobaczcie, śliczne są. My też z mamą kupiłyśmy kiedyś, kiedyś no, właśnie hmm, chyba, nie pamiętam w jakim sklepie, więc żeby wam, was, <laughs> po prostu wam nie powiedzieć źle, to nie, powiem po prostu, że nie pamiętam w jakim sklepie, ale w którymś sklepie kupiliśmy, chyba w Pepco, chyba w Pepco, takie piękne poszewki na poduszki, więc no, będzie ładnie, ale no, zapomniałyśmy o tych w zeszłym roku. Dlatego w tym roku nie możemy o nich zapomnieć, więc są tak, wiecie, na widoku, żebyśmy po prostu pamiętały, że jak przyjdzie czas, to żeby je po prostu na kanapę dać u nas w salonie. I no. O, jeszcze mamy tą kurtynę, którą również będzie w salonie, więc też będzie klimacik fajny. Tak wiecie, nawet wieczorami po prostu będzie ładnie. W ogóle tak się nie mogę doczekać dwudziestego szóstego grudnia. Ci, co oglądają Stranger Things, wiedzą, o co chodzi. A że jeszcze finałowy odcinek wyjdzie pierwszego stycznia, chyba tak. Chyba tak to było, tak to wtedy pisało, że pierwszego stycznia y, będzie finałowy odcinek. To już w ogóle mega fajnie. Więc dwudziesty szósty Stranger Things. <laughs> No i pierwszego stycznia też Stranger Things. Tym razem finałowy odcinek. Nie mogę się doczekać. Okej, kochani, a to już koniec dzisiejszego vlogmasie. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie dzisiejszego vlogmasa. Jak wam się spodobał, zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie, aby być na bieżąco z kolejnymi vlogmasami. No i do zobaczenia w kolejnym vlogmasie. I życzę wam miłego dnia, miłego wieczoru, w zależności od tego, kiedy to oglądacie. No i papatki.